Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Cieszę się, że jesteście ze mną. Dzisiaj zapraszam Was na takie mini zakupy z Polski, typowo kosmetyczne. Jakiś czas temu podczas mojego urlopu widzieliście projekt Denko, całkiem spory. Trochę udało mi się produktów wykończyć i kilka produktów postanowiłam sobie odkupić. Tutaj będą też nowości, ale dosłownie kilka drobiazgów, nie będzie to duży haul, bo po prostu ograniczyłam ilość używanych przeze mnie kosmetyków, co za tym idzie, robię też mniejsze zakupy i jak coś jeszcze mam, to już nie kupuję na zapas. Wyleczyłam się z takich, wiecie, polskich zapasów, które kiedyś robiłam, jak jeździłam właśnie do rodziny na urlop, to zawsze potem przywoziłam z takiego urlopu po prostu gigantyczne zapasy. Z tego względu, że się bałam, że czegoś mi zabraknie właśnie podczas pobytu tutaj w Niemczech, a że prowadzę, wiecie, kanał przede wszystkim dla widowni polskiej, no to chcę pokazywać jak najwięcej produktów, które są dostępne w Polsce, więc co za tym szło, właśnie robiłam gigantyczne zapasy, część kosmetyków pojawiała się tylko w jednym filmie, potem gdzieś leżała. No ogólnie się już wyleczyłam z robienia takich wielkich zakupów, więc dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat, więc nie przedłużam. Zacznijmy od kremu. Wykończyłam już dawno, dawno temu, nie wiem, z miesiąc temu, jak nie więcej, krem pod oczy i ja Wam mówiłam, że na razie nie stosuję nic, bo chcę wrócić do Bandi. To jest akurat Eco Friendly Care. Ten krem jest rewelacyjny, ja już Wam go zachwalałam w chyba właśnie, tak mi się wydaje, projekcie Denko. Świetnie taki nawilżający krem, ale przy okazji ujędrniający skórę, ściągający ją, że czujecie, że on działa właśnie tak napinająco na skórę wokół oka. Dodatkowo właśnie jest lekki w konsystencji, a przy okazji bardzo dobrze właśnie nawilża. Świetnie się na nim trzyma makijaż, on nie pozostawia żadnej tłustej warstwy, więc dla mnie to jest jeszcze lepsze rozwiązanie niż ten krem z Nacomi, o którym Wam kiedyś mówiłam, że bardzo go lubię, arganowy. On pozostawiał właśnie taką tłustą warstwę, natomiast tutaj tego nie ma, a działanie jest rewelacyjne. On zawiera roślinny retinol, czyli bakuchiol. Dodatkowo zauważyłam też, że ma właściwości rozjaśniające cienie pod oczami i tak właśnie mówi producent, natomiast ja się wstrzymywałam z opinią właśnie, żeby Wam powiedzieć, czy tak jest, czy tak nie jest, z tego względu, że chciałam go bardzo porządnie przetestować i po zużyciu całego opakowania muszę stwierdzić, że rzeczywiście to nie jest jakieś mocne rozjaśnienie, ale rzeczywiście cienie pod oczami miałam mniejsze. No i tutaj informacja tylko, że jeszcze nawilża i właśnie działa rewitalizująco. Naprawdę świetny krem i ja do niego wróciłam. On jest w takim kartonowym opakowaniu. On zawiera 98% składników pochodzenia naturalnego. Całe opakowanie jest oczywiście do recyklingu. W środku ten krem się znajduje w takim lnianym woreczku, co jest fajne, że ten woreczek potem możecie sobie na coś wykorzystać. Ja trzymam w nim moje wielorazowe płatki do demakijażu. Natomiast ten woreczek mam zamiar wykorzystać jako taką poduszeczkę zapachową. Wsypię do niego po prostu suszoną lawendę i sobie gdzieś postawię, żeby w domu był ładny zapach. No i tutaj też jest informacja właśnie przy tym woreczku, że produkt jest nietestowany na zwierzętach. Co tu mamy jeszcze? Informacje o tym właśnie, co się nadaje do recyklingu, jak wyrzucić ten produkt. Jeśli chodzi o opakowanie, bardzo mi się podoba to, że to jest szklany słoiczek i metalowa zakrętka, więc wszystko się nadaje właśnie do recyklingu. No i samo działanie mnie przekonało, żeby kupić go ponownie. Poprzednim razem udało mi się go kupić na Allegro za 20 zł. Tym razem zapłaciłam chyba 59, a jego regularna cena w sklepach stacjonarnych to jest mniej więcej 79 zł, więc warto właśnie sprawdzać na Allegro, czy nie ma go taniej. Byłam w drogerii Kontigo po coś, co pozwoli mi domyć po prostu moją twarz po olejowaniu. Zaczęłam stosować właśnie dwuetapowe oczyszczanie twarzy i przyznam szczerze, że jak kiedyś nie byłam fanką takich oleistych konsystencji, tak teraz przepadłam, bardzo lubię. Fajnie mi się to właśnie oczyszczanie sprawdza. I pani doradziła mi żel taki naturalny z resibo. On ma tutaj ekstrakt z brzoskwini. 98,4% składników pochodzenia naturalnego, również jest cruellty free. Opakowanie nadaje się do recyklingu i to jest właśnie taka dosyć spora tubka. Produkt jest wegański, ma 125 ml. Bardzo fajny jest produkt, podoba mi się jego zapach. Nie jest jakoś bardzo intensywny, więc przyjemnie mi się nim myje twarz. Ja ogólnie nie lubię produktów takich, wiecie, mocno perfumowanych. Ten jest całkiem w porządku. On tworzy taką jakby delikatną piankę na twarzy i jak na razie jest ok. Używam około 2 tygodni, więc nic więcej Wam nie powiem. Na razie jest w porządku. Zobaczymy jak dalej. Że zużyłam mój skwalan z oliwek właśnie do oczyszczania tego pierwszego twarzy, to potrzebowałam jakiegoś oleju na zastępstwo i zdecydowałam się na markę Vivio. Nie mam pojęcia, co to jest za marka, ale dojrzałam ten olej na Allegro i nie jest to nic innego jak olej z pestek malin o dosyć specyficznym zapachu. On mi się tak troszeczkę kojarzy z zapachem pestki właśnie tak typowo, takim drzewnym. No, taki właśnie drzewny zapach, lekko może przełamany taką maliną kwaśną, ale natomiast bardzo mi ten zapach odpowiada, taki drzewny. Moim zdaniem jest dosyć przyjemny i właśnie teraz zamiast tego skwalanu, który wykończyłam, używam oleju właśnie z pestek malin. Nie używałam go jakoś bardzo długo, więc też Wam nie powiem, jak się sprawdza. Myślę, że jak trochę potestuję, a może w projekcie Denko właśnie coś więcej Wam na jego temat powiem. Ja za niego płaciłam około 30 zł chyba, to jest dosyć spora tutaj butelka, 100 ml. Mamy oczywiście standardowo pipetę. Jak dam mu troszeczkę, wiecie, więcej czasu do przetestowania go i tak dalej, to na pewno o nim usłyszycie coś więcej.
I tyle, jeśli chodzi właśnie o oczyszczanie twarzy. I będąc jeszcze w Kontigo, szukałam kremu. Okazało się, że mój krem marki Clochee, byłam przekonana, że tam jest jeszcze 1/5 opakowania i że jeszcze na długo mi wystarczy. Po czym przed urlopem chyba dzień czy dwa okazało się, że nie mam co wlać sobie na urlop właśnie do takiej, wiecie, miniaturki, do takiego małego słoiczka. No i będę musiała coś w Polsce kupić. I właśnie będąc w Kontigo szukałam jakiegoś dobrze nawilżającego kremu, najlepiej w szklanym oczywiście opakowaniu, i pani mi zaproponowała markę d'alchemie. Mam nadzieję, że tak się tą markę <laughs> czyta. Jest to Super Rich Multi Hydrator. Formuła 1.07. Mamy bardzo fajny skład tego produktu. Tutaj ile jest właśnie tych pozytywnych, fajnych dla skóry substancji, to jest po prostu głowa mała. Przede wszystkim ten krem jest na bazie wody z róży damasceńskiej, którą ja, przyznam szczerze, bardzo lubię. Jak nie jestem fanką właśnie zapachów różanych w niektórych kosmetykach, to coraz bardziej się właśnie przekonuję, że te produkty coraz ładniej pachną, a co najważniejsze, róża ma bardzo fajne działanie, jeśli chodzi o naszą cerę, więc zdecydowałam się właśnie na ten krem. Tutaj mamy całkiem spory ten słoiczek. Pani mówiła, że wystarcza na około 4 miesiące właśnie takiego codziennego używania, więc myślę, że to jest całkiem w porządku. I tutaj mamy 50 ml, 98,8% składników pochodzenia naturalnego. Produkt jest wyprodukowany w Unii Europejskiej, marka jest, z tego co wiem, jest polska i sam krem ma bardzo gęstą konsystencję. Ten zapach jest niesamowity i to jest właśnie taka konsystencja takiego masła do ciała, nawet powiedziałabym. Naprawdę on jest bardzo taki gęsty, ten krem, więc jak na razie też mi się sprawdza. Zapach niesamowity, nie jestem w stanie do niczego go przyrównać, ale jest naprawdę piękny. Moja skóra ostatnio, nie wiem czemu, ale szaleje, mnie wysypuje tutaj na dole policzków, nie wiem, czy będziecie widzieć, więc też staram się ostrożnie właśnie podchodzić do tego, co używam, żeby po prostu jeszcze bardziej mojej skóry nie podrażniać. I ostatni produkt typowo właśnie do twarzy jeszcze, jest to glinka żółta marki A1. Ja Wam jakiś czas temu mówiłam, że będę testować żółtą glinkę zamiast pudru do twarzy, bo ostatnio moja twarz się bardzo mocno wyświeca i nie wiem, czy to jest wina pudru, czy po prostu te pudry są zbyt matujące, że moja skóra tym bardziej się, wiecie, mocniej przetłuszcza. Nie mam pojęcia. Jeśli chodzi o właściwości glinki żółtej, to myślę, że to jest coś, co może wiele z Was zainteresować, z tego względu, że ona ma przede wszystkim właściwości matujące i regulujące właśnie pracę gruczołów łojowych. Jest bardzo delikatna, więc sprawdzi się nawet przy cerze wrażliwej, co myślę tutaj jest dosyć istotną informacją. Zwęża właśnie ujścia gruczołów łojowych, tak zwane pory, i matuje skórę. Ma działanie przeciwzapalne, oczyszczające, remineralizujące, regulujące, to już chyba wcześniej mówiłam.
Charakteryzuje się większą niż inne glinki zawartością żelaza. Przeznaczona do cery mieszanej, normalnej, dojrzałej, pozbawionej jędrności i właśnie przez to, że jest delikatna, to również do cery wrażliwej. Więc ja się zdecydowałam na taki fajny, szklany, duży słoik właśnie od marki A1. Tutaj mamy 100 gramów, więc myślę, że na całkiem długo mi ona wystarczy i będę testować właśnie zamiast tradycyjnego pudru do twarzy, przez to, że ona jest żółta, to myślę, że powinno być ok, jeśli chodzi o kolor, bo ja też wybieram produkty, jeśli chodzi o podkłady czy pudry właśnie o takim, wiecie, tonie żółtym. Natomiast ja ją będę też stosować jako tradycyjną maseczkę po prostu na twarz, więc zobaczymy, czy moja skóra będzie bardziej zmatowiona. Jeden produkt do włosów. Chciałam na Amazonie sobie kupić takie wielkie litrowe opakowanie żelu aloesowego. Kiedyś Wam zachwalałam, że używam tak naprawdę do całego ciała. Jeżeli moja skóra potrzebuje złagodzenia albo większego nawilżenia, jeżeli moje dłonie są przesuszone, a teraz zaczyna się to okres, że na pewno tak będzie. Nakładam też zamiast maseczki czy odżywki właśnie na włosy. Natomiast okazało się, że ten żel, na który się czaiłam, jest wykupiony i nie umiem go dostać w takiej dużej właśnie pojemności, więc zdecydowałam się również na Allegro na markę Skin79. Jest to 99% właśnie żelu aloesowego. Mamy tutaj jeszcze inne ekstrakty, między innymi z mięty pieprzowej. Teraz właśnie dojrzałam. Jest bardzo fajny, myślę, skład tego produktu, bo oprócz tego żelu właśnie ten 1% stanowią jeszcze całkiem w porządku inne substancje i to jest właśnie nic innego jak taki bardzo gęsty żel. On tutaj ma przykrywkę. Mam nadzieję, że ta pojemność tutaj jest, nie pamiętam, 300 gramów. Mam nadzieję, że ona mi na długo wystarczy, bo tak jak mówię, wolałabym to litrowe opakowanie, bo byłoby jeszcze bardziej, wiecie, wydajne. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, więc zdecydowałam się na ten. I tak jak mówię, to jest u mnie produkt praktycznie do wszystkiego. I coś, co jest dla mnie nowością, tak zaryzykowałam i zobaczymy, jak się te produkty u mnie sprawdzą. Są to lakiery do paznokci. Wiecie, że ja już dawno przerzuciłam się na hybrydy. Jakoś, nie wiem, ostatnio nie mam ochoty na robienie właśnie hybryd. Jakoś nie potrafię się do tego zebrać i wyczaiłam też przypadkiem, nawet nie wiem gdzie, czy to na Allegro, czy gdzieś indziej, lakiery marki Sally Hansen. To jest seria Good Kind Pure i to są produkty nie dość, że wegańskie, to jeszcze mają, z tego co pamiętam, do 77% składników pochodzenia naturalnego, więc jeżeli nie robicie hybryd, to może być to coś dla Was. Nie wiem, jakoś się ostatnio nie umiem wygadać. Ja się zdecydowałam przede wszystkim na bazę. Oni mają tam jeszcze top, ale stwierdziłam, że już moim zdaniem to jest bez sensu, będę top nakładać również jako bazę, więc to jest numerek 101 Top Coat. Tutaj mam kolorek taki fajny beżowy i jest to 140 Almond Tan. I taki ładny, delikatny róż jest to 210 Pinky Clay.
Więc takie lakiery właśnie od Sally Hansen będę testować, zobaczymy. Ja trochę się obawiam tego, że wiecie, jak to jest z lakierami. Niby one szybko schną, pierwsza warstwa się super szybko wysuszy, ale jak już nakładamy drugą, to już z tym wysychaniem bywa różnie. Ja niestety, no, mając dziecko, ja też nie mam czasu, nie wiadomo ile, żeby robić paznokcie, więc u mnie liczy się prędkość. Przy hybrydach, wiecie, szczególnie tych, które używam z Semilaka 5 w 1, to jest po prostu rewelacja, bo 10, 15, max 20 minut ja mam paznokcie zrobione. Gdzie bym nie stuknęła, to one się trzymają, nic się nie dzieje, a przy lakierach do paznokci właśnie bywa z tym różnie, więc będę testować. Jeżeli będziecie chciały usłyszeć coś o nich więcej, to dam Wam znać, ale mówię Wam, że coś takiego istnieje właśnie. Co jest też ważne, one nie mają tych składników typu formaldehyd, ftalany, toluen, coś tam jeszcze, tych wiecie, takich szkodliwych, więc to jest fajne. No i też plusem jest to, że mają właśnie do 77% składników pochodzenia naturalnego. Nie rozumiem tylko właśnie tego do, czy to zależy od koloru, że jedne mają rzeczywiście 77, a inne troszkę mniej. Natomiast taka jest informacja właśnie gdzieś na stronie chyba producenta czytałam, więc jeżeli szukacie też jakichś produktów wegańskich, to właśnie Sally Hansen. Kiedyś miałam od nich inne produkty, takie wiecie, nie wegańskie, nienaturalne i tak dalej i też mi się fajnie na paznokciach sprawdzały, więc liczę, że z tymi będzie tak samo. No i to by było na tyle, mój mini haul. Oczywiście mini wyszło maxi, bo ja się jak zwykle musiałam rozgadać i trochę mnie już zaczęło gardło boleć, więc uciekam, żegnam się z Wami. Jeżeli film Wam się spodobał, dajcie kciuki do góry. Dajcie mi też znać koniecznie, co Wy sobie w ostatnim czasie kupiłyście. Czy macie do polecenia jakieś fajne kosmetyki naturalne, może less waste, które są w papierze, czy może w szkle, bo ja cały czas szukam, wiecie, jakiejś inspiracji, bo jak coś wykończę, to pewnie chciałabym przetestować coś nowego, czego jeszcze wcześniej nie używałam, więc piszcie koniecznie, co Wy sobie kupiłyście w ostatnim czasie. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, ściskam, pozdrawiam, buziaki, pa pa.